Kto wie, co to jest, podnosi łapkę, ale łapka do góry. Kacper.
Drukarka.
To jest drukarka, tak? Wszyscy widzą drukarkę?
Tak.
A Kacper, żeby drukarka pracowała, to czego potrzebuje?
Kusika.
Ale Kacper odpowiada.
Kusika.
Guzika, ale żeby włączyć ten guzik, to tak już od razu, czy coś trzeba jeszcze? Na przykład wyjmiesz ją z pudełka, kupiłeś z rodzicami drukarkę, wyjmujesz ją z pudełka i co trzeba zrobić, żeby ona działała?
Postawić i włączać.
I włączyć, tak? Guzikiem. A wcześniej jeszcze co trzeba zrobić? Proszę.
Włożyć kartę.
No ale na przykład włożymy kartkę i włączymy ten guzik, ale nie zrobimy jednej ważnej rzeczy. Nela.
Trzeba jeszcze mieć kabel.
Właśnie, i gdzie ten kabel się włącza?
Do gniazda.
Do gniazdka, inaczej mówimy do kontaktu, czyli drukarka, żeby działać, czego potrzebuje? Prądu. Proszę bardzo, ręka do góry. Proszę, kochanie, powiedz, co to jest?
Telewizor.
Telewizor. Do czego służy telewizor?
Do oglądania.
Dobrze, a żeby... No, mamy taki telewizor, sobie stoi czarny i będziemy go oglądać, czy coś trzeba jeszcze zrobić?
Włączyć
No właśnie, i na co działa telewizor?
na prąd.
Arek jeszcze nie był. Arek, co to jest? Pralka. Kto w domu ma pralkę?
Ja.
A kto kiedyś coś w niej prał?
Moja mama.
O, moja mama, a wy praliście?
Moja zabawka.
Nie. Właśnie, w pralce się, słuchajcie, pierze. Ale żeby ta pralka uprała, to co trzeba z nią zrobić także?
Podłączyć
Podłączyć do prądu, właśnie. Zobaczcie, ile mamy rzeczy. A jak myślicie, skąd ta energia bierze się w gniazdku dla tych urządzeń? Ola, skąd się bierze?
Elektrowni.
Pięknie, z elektrowni. Wszyscy widzą elektrownię? I ta elektrownia produkuje prąd elektryczny. I właśnie te wszystkie urządzenia działają na prąd, który produkowany jest w tej elektrowni. Ale zobaczcie tutaj, co z tych kominów leci.
Dym.
I czy ten dym jest dobry dla środowiska?
Nie.
Przyjazny? Nie. Więc musimy pomyśleć, słuchajcie, jakbyśmy zamiast suszarki, co można zrobić, żeby były suche włosy?
Wytrzeć.
Co?
Ręce.
Wręcznik na przykład. I same sobie wyschną, tak? I wtedy oszczędzamy prąd, tak? I nie musimy go tyle zużywać, więc elektrownia go mniej produkuje i dzięki temu mniej dymu idzie do atmosfery.
Kłęby dymu, masa spalin, z kominów się wydziela. Więcej już nam, więcej już nam spalin nie potrzeba. Kłęby dymów, masa spalin, z kominów się wydziela. Więcej już nam, więcej już nam spalin nie potrzeba. Kto mi pokaże różnicę, ręka do góry.
O!
Nela.
Tak, tutaj jest telewizor wyłączony, a tutaj jest włączony telewizor.
Jaka jest różnica? Mhm. A dziewczynka się bawi.
Wyłączony.
To które jest, słuchajcie, dobre? Które jest pozytywne? Powinniśmy popierać. To na górze czy to na dole?
Na dole.
Tu, gdzie jest telewizor włączony i dziewczynka się bawi, czy tu, gdzie jest telewizor wyłączony i dziewczynka się bawi?
Tu gdzie wyłączony.
Właśnie, tu, gdzie wyłączony. Bardzo ładnie. Basia, jaka jest różnica?
Bo chłopczyk, tu jest słońce, a tu nie ma lampki, a jest słońce i lampka jest włączona.
Czyli które powinniśmy, jak myślicie, które powinniśmy popierać?
Na górze.
To gdzie jest z lampką czy bez lampki?
Bez lampki.
Bez lampki, bo jak mamy światło słoneczne, to nie potrzebujemy lampki, prawda? Dobrze, bardzo ładnie odpowiedzieliście. Uwaga, tu mam taką żarówkę. Zobaczcie, kto ma w domu takie żarówki? Taką.
Ja mam.
Kto ma takie?
O, ja mam.
Dobra, to teraz uwaga, wszyscy opuszczają ręce. Czym się różnią te żarówki od siebie? Nela.
Bo jedna jest szklana, a jedna taka troszkę nie jest.
A ja myślę, że to jest szkło i to też jest szkło, wiesz?
O,
Ale słuchajcie, oprócz tego, że te żarówki się różnią kształtem, wielkością, to jeszcze różnią się tym, że ta żarówka jest energooszczędna. Kto mi wytłumaczy takie trudne słowo energooszczędna? Co to znaczy? Proszę, Ola.
Że oszczędza energię.
Pięknie, że ta żarówka oszczędza energię. A ta żarówka, jak jest włączona, to troszkę więcej energii zużywa i nie oszczędza tej energii, tak? To słuchajcie, której żarówki powinniśmy używać? Tej czy tej? Tej. Więc wszyscy proszą rodziców, żeby kupili takie żarówki. Czy ktoś wie, jak jeszcze inaczej można produkować prąd niż nie tylko w elektrowni? Jak można na przykład coś można wykorzystać? Jakieś inne źródło, które jest na przykład na zewnątrz.
Wiatr.
Wiatr, pięknie. I zobaczcie, tutaj pani Marta zrobiła piękny wiatraczek.
Który się kręci. Widzicie? Kto widział takie duże wiatraki? Jak jechał na przykład gdzieś na wakacje i one tak stały i tak się kręciły.
Ja jak zostałam to...
No właśnie, to te wiatraki wykorzystują wiatr do produkowania energii. I teraz wy sami wyprodukujecie taki wiatrak.
A ja jak dostałam to morza.
Na początek każdy dostanie kartkę i tą kartkę pokoloruje, żeby było wiadomo, że to jest wasz wiatrak. A potem my z panią Martą pomożemy wam całą konstrukcję wykonać, ok? Dobra, proszę bardzo.
A
Wszystko ci wytłumaczę. Ola. Dobrze, narysuj. No to całego psa narysuj.
Kornelia.
Składacie teraz wasz kwadracik. Nie podnoście, ja wam pokażę do góry. Tak, róg do rogu, o. Jakby trójkąt.
Taki trójkąt teraz tutaj zetnij.
Składaj, tak? I teraz z powrotem, słuchajcie, rozkładamy i ręką przesuwamy po tym złożeniu, żeby się rozprostowało, ale żeby było widoczne to złożenie nasze. Teraz zgniatamy w drugą stronę. Basiu, o, udało się? Super, poczekaj. Teraz składamy.
Żeby
I rozkładamy znowu do kwadratu.
rozkładamy.
Są ślady po złożeniu, tak? I trzeba je naciąć, ale nie do samego środka. Tniemy tutaj po tym złożeniu.
Nie do końca, słuchajcie, nie do końca.
Tniemy nie do końca, tniemy wzdłuż tego, wzdłuż linii.
Tniemy tu po tej linii. Tutaj. Starczy, teraz tutaj, Kacper, i tak dotąd dojedziesz, dobra? Do tego czerwonego kółka.
Tylko równo po tej transwersalu. Tak? Ja będę się dokładać, tak?
Te skrzydełka widzisz tutaj. Teraz musimy środek, trzymaj koszulkę. Teraz bierzemy taką ścineczkę. Tutaj wcinamy, żeby przełożyć wszystkie skrzydełka. Tu wcinamy. I do...
Tak? Dobra. Teraz ty tutaj pod środek, tak?
Patrzcie, o. Proszę, spróbuj dotknąć.
I wpinamy skrzydła.
No.
Ale
Niepotrzebne.
A ja tak mam.
Masz swój wiatrak.
I mocno.
A ja tak.
I teraz wbij tutaj, tak? Między moje palce. Aha, moje palce. Dobrze. Mhm.
Proszę. Kto ma jeszcze jakiś pomysł? Co może działać, jak w niego dmucha wiatr? Czy ktoś kiedyś słyszał o żaglowcu?
Nie.
To ktoś słyszał, kto mi powie, co to jest żaglowiec?
To taka łódka, co ma żagiel.
Właśnie, co ma żagiel. A jak ten żagiel się porusza?
Woda. Wiatr dmucha i statek się porusza.
Papieru się nie da odmuchać.
Właśnie. A jak wieje wiatr, to co się dzieje z drzewami?
Potem liście.
Mhm.
Bo go nie
Wiatr poruszał